Znajduje się złącze L V D S prowadzące sygnał do tej matrycy. Zastanawia mnie, czy złącze to byłoby pinoutem kompatybilne z jakąś inną płytą główną, na przykład jakiegoś mocniejszego niż to laptopa. Jeszcze do tego wrócę, ale sama ta matryca powoduje, że chciałoby się, żeby ten sprzęt był trochę mocniejszy, ale to przy okazji systemów. Złącze dysku S S D wlutowane jest w płytę. Kolejny dysk korzysta z dodatkowego portu SATA już z kabelkiem. W komputerze tym brakuje funkcji jakby monitora, która wydaje mi się nie byłaby trudna do uzyskania. Nie byłoby to trudne, a na pewno byłoby łatwiejsze niż zbudowanie tej funkcji dotyku tutaj. Mało, że brakuje wejść, to brakuje również wyjść. Z komputera tego nie uzyskamy żadnego sygnału wideo do podpięcia na przykład do drugiego monitora, telewizora czy grabera. Płyta główna wyposażona została w dwa złącza mini pcie, z czego jedno złącze zajmuje karta Wi-Fi, nuda, a drugie złącze zajmuje coś ciekawszego, a mianowicie tuner D V B T AverMedia. Pewnie dałoby się go wymienić na jakiś rozsądniejszy dysk S S D. Także jakieś możliwości są. Można wpiąć tutaj dysk M dwa, tutaj SATA. Tak myślę, trzeba by sprawdzić. Ja tego nie będę robił, zostawię na dzisiejszy odcinek ten komputer w takim stanie, w jakim przyszedł. Jedyne poprawki to dodanie trochę ramu. Głęboko we wnętrzu, pomiędzy stacją D V D a głośnikiem, kryje się moduł Bluetooth na kabelku. Prawdopodobnie Bluetooth. No a jeśli chodzi o podświetlanie kopyt, odbywa się to tędy. Znajduje się tutaj mały L E D, którego światło rozchodzi się w kanale kopytka. By to szlak trafił, kurde. Tak więc, BIOS naszego A I O nie jest zbyt bogaty w ustawienia. Powiedziałbym wręcz, że brakuje po prostu podstawowych ustawień, chociażby wyłączenia tego cholernego napitalania tym kurde czymś, napitalania tym kurde czymś, napitalania tym kurde czymś, napitalania tym kurde czymś. Co tak wyje? Wersja BIOSu jest z dwa tysiące dziewiątego roku. Możemy sobie tutaj poprzestawiać jakieś bzdury odnośnie portów SATA, coś tam odnośnie proca, powłączać, powyłączać parę urządzeń na płycie głównej, ustawić hasło, sprawdzić temperatury, napięcia i prędkości wentylatorów, ustawić, w jaki sposób komputer ma się zachowywać po utracie zasilania, czy ma być wybudzany za pomocą klawiatury lub o określonej, ustawionej wcześniej godzinie, zmienić kolejność botowania i to właściwie tyle. Przeglądałem tego BIOSa naprawdę kilkanaście razy i serio nie można wyłączyć tego durnego dźwięku. Słyszeliście takie sformułowanie kociokwik? To to jest ajokwik chyba. No strasznie zły jestem na to. Na komputerze zainstalowałem kilka systemów operacyjnych. Windowsa siedem, aby zobaczyć, jak komputer sprawuje się w jego no, naturalnym środowisku, że tak powiem, a Linuxy, ponieważ są to bezpieczniejsze niż siódemka systemy. Ale najpierw wspomniana siódemka. Przede wszystkim tym razem nie udało mi się, mi, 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 mi się znaleźć absolutnie żadnych działających aplikacji producenta, które były tutaj preinstalowane. Po drugie, pomimo zainstalowania wersji siódemki zgodnej z kluczem na obudowie, czyli Home Premium, system ten i tak twierdzi, że jest nieoryginalny. Musisz wykonać aktywację dzisiaj. Aktywuj system Windows teraz. Dobra. A no i klikam w to i nie działa, nie? No super, no super. No świetnie. Tak w ogóle to będąc w środku zdaje się, że przeoczyłem baterię BIOS. A wpadłem na to dopiero teraz, ponieważ zauważyłem, że nie zachowuje się data i godzina. Uruchomiłem komendę S F C scan now, co naprawiło jakieś tam pliki systemowe i nagle informacja o nielegalnej kopii systemu zniknęła. Co tutaj się właściwie dzieje, kurde? A co tu się dzieje? A nie, dobra, teraz jest liczba dni do wykonania aktywacji dwadzieścia dwa. I działa. Niestety, kurde, do aktywowania systemu trzeba użyć automatycznego systemu telefonicznego. Gotowi na powtórkę z rozrywki? Bo ja tak. Wybierz kraj. Next. Połącz się z numerem, numer bezpłatny w niektórych taryfach lub regionach. Ciekawe, czy działa jeszcze ten numer tak swoją drogą, bo w sensie akurat ten wyświetlony na ekranie. osiemset jeden dwa jeden.
Witamy w Centrum Aktywacji Produktów firmy Microsoft.
Na potrzeby ulepszania naszych produktów, usług i szkoleń ta rozmowa może być nagrywana lub monitorowana, a informacje podczas niej zebrane mogą być udostępnione podmiotom stowarzyszonym, podmiotom zależnym i usługodawcom Microsoft na całym świecie.
Zaczyna się. Tak. Ciekawe, ile razy to powtórzą. Mhm. Mhm. Ty. Dupa!
Aby wyrazić zgodę na nagrywanie lub monitorowanie tej rozmowy, naciśnij jeden.
Dupa!
Aby kontynuować bez nagrywania lub... Dziękujemy. Ta rozmowa może być nagrywana lub monitorowana.
Ej! <laughs> Czajcie, drugi raz.
Aby aktywować system Windows, przyciśnij jeden. Jeśli chcesz aktywować system Windows dziesięć, przyciśnij jeden. Jeśli jesteś przy komputerze, a na ekranie wyświetlony jest ekran Aktywacja, przyciśnij jeden. Jeśli łączysz się z nami za pośrednictwem telefonu komórkowego z dostępem do internetu, naciśnij jeden. Aby pozostać w systemie Outlook w celu samodzielnego uzyskania pomocy.
Dobra. Chcę już, dobra, przestań pitolić, no.
Dobrze. Przejdźmy dobrze. Poproszę o podyktowanie I D instalacji. To długa liczba podzielona na kilka.
Ja wiem, co to jest. Daj mi już spokój.
Podyktuj tę grupę, o którą poproszę.
Dawaj.
Teraz wprowadź cyfry w grupie pierwszej. Sprawdzanie zajmie chwilę.
No, ja mam nadzieję, że tylko chwilę, bo to już trwa trochę za długo.
Teraz
Dawaj to, ej. Ej, kiedyś to było interaktywne. Baba odpowiadała, że nie rozumie, a teraz nic.
Po tym jak przeczytam ponownie cały I D potwierdzenia, jeśli uważasz, że możemy zaczynać, przyciśnij jeden.
Dawaj! A oczywiście, że tak.
Jeśli potrzebujesz jeszcze, blok A brzmi jeden, pięć, jeden, osiem, sześć.
Po co te przerwy robisz? No to więcej czasu zajmuje, no.
Blok E brzmi dziewięć.
No i pomyliłem się.
Przyciśnij dwa.
Tam, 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 tam. Dupa.
Nie rozumiem.
A!
<laughs> To nawet dobrze, Walduś, co? Będzie mi po piwo chodziła. <laughs>
Będzie albo nie będzie, nie będzie, nie będzie, nie będzie, nie będzie, nie będzie.
Jest interaktywna jednak.
Przyciśnij jeden.
Dupa!
Spróbujmy jeszcze raz.
No nie, <laughs> absolutnie.
Aby powtórzyć ostatni, przyciśnij.
Dobra, na razie. No, w każdym razie udało się tego Windowsa aktywować. Nie wiem, na jaką cholerę ja tam do nich dzwoniłem, jak będę zaraz czyścił dysk. Zresztą nawet nie lubię z nimi gadać. Wynik klasyfikacji to cztery jeden, przy czym najniżej wydajność pulpitu dla interfejsu Aero z jakiegoś powodu, wydajność trójwymiarowej grafiki biznesowej i w grach z jakiegoś powodu uzyskało sześć punktów, co jest takim trochę durnym wynikiem, bo ja już to wcześniej testowałem i te gry nie chodzą tutaj najlepiej, ale o tym zaraz. Dysk twardy, co ciekawe, bo to talerzowiec, również uzyskał dość wysoki wynik pięć dziewięć. Sam system śmiga tutaj jak najbardziej ok. W sumie nie wyłączałem tutaj nawet żadnych bajerów graficznych. No czemu tam się uruchamia? No co za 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 no co za. Z prędkością uruchamiania programów też wcale nie najgorzej. Wczytywanie stron, w tym YouTube, odtwarzacz automatycznie ustawia się na siedemset dwadzieścia p. Przy tej rozdzielczości liczba zgubionych klatek jest właściwie znikoma. Warto też zaznaczyć, że zainstalowałem wtyczkę H dwa sześć cztery I F I. dziesięć osiemdziesiąt p gubi znacznie większą liczbę klatek, chociaż miejscami można powiedzieć, że jest płynnie, ale tylko miejscami. Jednak siedemset dwadzieścia p to jest maks na ten komputer. No może jak się trafi dziesięć osiemdziesiąt p, ale nie w sześćdziesięciu, a w trzydziestu klatkach, to jeszcze wtedy sobie radzi. W każdym razie, jak można zauważyć, przeglądanie internetu nie sprawia tutaj problemów. Wcześniej wspominałem, że próbowałem znaleźć preinstalowane aplikacje albo podobne rzeczy na stronie producenta. Tak naprawdę jest problem z pobraniem jakichkolwiek sterowników. Znajduje się tutaj tylko sterownik graficzny NVIDII, bo te komputery były wypuszczane również z innymi kartami, jednakże nic więcej. Siedzę sobie przy tym, czekam na instalację niektórych rzeczy, wtem słyszę huk.
Ale podnieś to! Z pewnością pomocne może okazać się również sterowanie dotykiem. Nie jest to za wygodne ogólnie, bo cały czas trzeba łapę w górze trzymać, ale jeśli akurat przechodzimy koło komputera, to łatwiej jest faktycznie kliknąć w ekran niż złapać za myszkę, jakkolwiek to brzmi. Ponieważ nie jest to ekran na przykład pojemnościowy, można go pacać właściwie czymkolwiek. Im coś ma lepszy poślizg po tym ekranie, że tak powiem, tym łam, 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 tym łatwiej jest na przykład przeciągać okienka. Jak coś stawia opór, jak na przykład ta gumka, no to już nie jest zbyt wygodne, a już szczególnie nie jest precyzyjne. W siódemce dodatkowo aktywowały się automatycznie funkcje wspomagające ten dotyk, jak na przykład ekranowa klawiatura wyświetlająca się tu na boku po dotknięciu gdziekolwiek na ekranie. Witam kolejnego dnia i na starcie muszę wam się przyznać, że nie mam trochę pomysłu, co jeszcze mógłbym na tej siódemce uruchomić. Dlatego do napędu wsadziłem jedną z przytarganych kiedyś z wiaty płyt dołączanych do czasopisma o grach. Moją uwagę zwróciła gra Zombie Driver. Po pierwsze dlatego, że głupio to brzmi, a po drugie dlatego, że opisana jest jako pierwsze G T A połączone z filmem Noc żywych trupów. Jednakże zrzuty ekranu sugerują grafikę w stylu, który lubię. Cóż, zainstaluję więc sobie to. Gdzie tu jest przycisk instalacja? Jest otwórz i instrukcja. A, instrukcja otwórz. A gdzie jest przycisk od instalacji? Jak się to instaluje? No, no ludzie. Nie no serio, takie momenty sprawiają, że czuję się w życiu lepiej. Ogólnie wydaje mi się, że to ja jestem takim wiecznym paprakiem, że wszystko spierdzielę. No ale jak widzę, że nie mogę znaleźć przycisku instaluj, a największy guzior w programie prowadzi tylko do instrukcji, to wtedy uświadamiam sobie, że jednak nie jestem jedynym paprakiem na świecie. No gdzie <laughs> jest przycisk instaluj, no ludzie? Chyba trzeba jednak wejść, kurde, w pliki na płycie. Przy okazji będzie to jakiś tam test czytnika D V D. Nie obyło się bez problemów, instalator się niestety zawiesił, programy third party trzeba będzie zainstalować ręcznie, typu Visual C plus plus, PhysX i podobne. Swoją drogą ciekawe, do czego gra w rzucie izometrycznym będzie używać PhysXa. Kurde, chyba jednak czas zutylizować tą płytę. Pomimo problemów podczas instalacji gra zdaje się uruchamiać. Coś mi się wydaje, że ja mogłem już tą grę kiedyś instalować na którymś odcinku. Ta, było coś. Fajnie, fajnie, lubię tą stylistykę. Pamiętam już, instalowałem na jakimś gracie, na którym nie chciała się do końca uruchomić. Klatki strasznie szarpią, od jakichś czterdziestu trzech do sześćdziesięciu, ale najczęściej bliżej tej dolnej granicy. Całość na pierwszy rzut oka przypomina G T A Chinatown Wars, które ostatnio przeszedłem wreszcie, z tym, że z lepszą grafiką i z lepszą mechaniką jazdy. I aż kurde szkoda, że na tej bazie nie zrobiono czegoś ambitniejszego, poza rozjeżdżaniem i strzelaniem w zombiaki. Co ja właściwie chcę powiedzieć? Kurde, pograłbym w Chinatown Wars z taką grafiką i z tak dobrym modelem jazdy. Niestety po klawiszologii widać, że nic poza jazdą i strzelaniem w zombiaki nie można tutaj robić, a szkoda. No niesłychanie mi się podoba klimat tej gry. Serio, studio mogło mieć większe ambicje i zrobić tutaj coś fabularnego w stylu G T A właśnie. A tak jest z tego zwykła popierdółka. Żeby nie pozostawać wyłącznie w sferze gier ze średniowiecza oraz ponieważ rozgrywka online może być dla niektórych ważna, zainstalowałem tutaj Among Usa, który działa w przedziale pięćdziesiąt sześćdziesiąt klatek. Pierwsze party hard w obniżonej nieco rozdzielczości, ponieważ tysiąc trzysta na siedemset coś tam, ze względu na styl graficzny wciąż pozostaje bardzo czytelne i fajnie się na to patrzy oraz działa w sześćdziesięciu klatkach. Ogólnie polecam gierkę, jedna z fajniejszych, jeśli chodzi o ścieżkę dźwiękową i ma też dość ciekawy klimat. Gra na każdej planszy ma różne cele, głównie chodzi o wybicie wszystkich imprezowiczów, tak żeby nie zostać złapanym przez policję, a uzyskać to można poprzez eliminowanie ich w taki sposób, żeby inni nie widzieli, lub chowanie ciał. Wspominałem już o ścieżce dźwiękowej? No jeśli nie, to jest po prostu świetna. Start